Cześć, witam w kolejnym odcinku amatorskiej strefy A S G. W dzisiejszym odcinku kabury. Kabury udowe, ale nie tylko. Mam cztery kabury ze sobą dzisiaj. E, sam eksperymentowałem, sam kombinowałem, która kabura e, dla mnie będzie najlepsza. Czy udowa, czy na kamzę, czy na pas. E, no wiecie, każdy ma jakąś, jakieś preferencje, każdy ma inaczej sprzęt ułożony na, e, na sobie. E, ja eksperymentowałem e, Od, no od dawna, w zasadzie chyba od początku e, pierwsza kabura. O tym oczywiście wszystkim dzisiaj opowiem i na samym końcu oczywiście wyciągnę sobie własne wnioski i Wam o nich opowiem. Więc jeśli macie ochotę zobaczyć e, film o kaburach, zapraszam na dzisiejszy odcinek. No i lecimy. Pierwsza kabura. Pierwsza kabura, którą kupiłem, to była kabura do takiego listka, powiedzmy, nazwijmy to, który kupiłem razem z pasem nośnym. I do niej, do tej kabury kupiłem sobie właśnie, do tego pasa kupiłem sobie taką kaburę. Zobaczcie, ona jest tak zbudowana. Widzicie, ona ma tutaj takie haczyki i tu wsuwane. I to można, ja kupiłem to do tego. Oczywiście to nie jest tylko do tego listka do pasa, można go tu zamontować, wiadomo, rozumiecie. Ja się muszę odsunąć. Potem wam zrobię zbliżenie, ale chodzi o to, że można to pomontować w mole, tak? Czyli macie te haczyki, tutaj w haczyki, a tutaj zahaczacie o to. Teraz, bo to naprawdę, żeby to zahaczyć, to trzeba tutaj się trochę pokombinować, bo te ząbki muszą wejść pierwsze, potem wchodzą e, e, te zaczepy górne, powiedzmy. I tu była pierwsza. I pamiętajcie, ta kabura jest kaburą jakby tylko na jeden rodzaj pistoletu. Za chwilę wytłumaczę, czemu tak jest. E, ta kabura jest konkretnie do Cymoglocka. Można ją i na kamzę, jak macie mole. No jak można to przekręcić. Ja to mam teraz dokręcone, ale tutaj w środku jest taka śrubka. Dokładnie. Jak tą śrubkę tutaj poluzujecie, to można to po prostu o, przekręcić. I wiecie, można to sobie na tym ciemnym czarna kabura, ale można to do, sobie dowolnie e, zamontować. Jak ktoś na kamzę chce, czy na pas, to można to śmiało w ten sposób zamontować, przekręcać dowolnie. Typowa, typowy montaż na, na mole. Mam nadzieję, że to widać dobrze. I widać. I to jest pierwsza kabura, jaką miałem do Cymoglocka. Jeszcze taka przebitka razem z pistoletem. Ona jest dosyć sztywna tutaj, dosyć ciężko chodzi, ale wiecie, ale pasuje.
Przyciskacie, wyciągacie. Nie ma opcji, żeby wypadła, chyba że z tego zaczepu, chociaż nie sądzę. Nie, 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 nie wiem, czy jest, byłoby to w stanie wypaść, chyba że się na tym położycie, i, ale ta kabura, ta pierwsza, ona najciężej mi chodzi, nie? Ale jest naj taka, wiecie, no można to energicznie, jak się to wyciąga, to bezproblemowo, nie? Można się do tego przyzwyczaić, czyli na, na mole, po prostu taka, z takim montażem. Kolejna kabura. Kabura kupiona do Colta, też y, plastikowa, ona już fajniej chodzi, ona jest lżej chodzi, ale wiecie, to zależy od producenta samej kabury. Ona wygląda tak. Tutaj ważna jest ta dziurka, która tutaj jest. Czemu jest ważna? Za chwilę o tym powiem. I to jest kabura inaczej montowana. Zobaczcie, ona jest montowana na pas. To jest ta kabura na pas montowana, zobaczcie. Tak dziwnie pokazuje tutaj boczek, ale widzicie, o co chodzi? Ona nie ma tutaj, żeby ona wam wypadła, no ciężko byłoby to naprawdę zrobić. O, o magazynek za to wy, wy, wylata. E, ona ma tutaj takie ząbki, te tutaj, które powodują, że z paska to nie, e, się nie wysuwa. I teraz ta dziurka, która jest ważna, możecie sobie oczywiście tu poluzować tą śrubkę i to przekręcić w dowolny sposób. Ja to mam dobrze skręcone. Nie. Kabura trzyma. Naprawdę tutaj nie ma opcji, żeby to wypadło, więc też można, to jest typowa kabura na pasek, którą można w łatwy sposób zamontować i tak łatwo się wyciąga, nie wypada. Troszeczkę wiadomo lata tutaj, ale no bez przesady. No ale tak tam, no, to oczywiście kwestia montażu, jak tam kto lubi, w którym miejscu i tak dalej. Kolejna kabura, kabura udowa numer trzy i to jest już typowa kabura, e, typowa kabura udowa. Tutaj nie ma zlituj. Już ją za was zamontuję i pokażę, jak to wygląda na udzie. Kabura numer, tak jak mówiłem, numer trzy, czyli kabura taka z takim obwodem plastikowym na udo, z montażem na, w tym przypadku na Cymogloka, na Cymę zero trzydzieści, ale tych kabur jest naprawdę wiele dostępnych. I tu jest właśnie ten I tu jest ta ważna rzecz, o której mówiłem Wam, o tej dziurce, która jest tutaj. Ta dziurka jest potrzebna do tego, żeby jeśli zmieniacie pistolet, macie dwa, trzy rodzaje pistoletu przykładowo, to możecie sobie odkręcić tą kaburę i wkręcić ją w to miejsce. Ona idzie tutaj na przelot, do tyłu, tak jak tutaj. Rozumiecie? I możecie sobie zmieniać, który pistolet Wam zabieracie ze sobą na grę. Ten możecie sobie zmienić i możecie to w drugą stronę. Oczywiście możecie tą kaburę zamontować sobie na chwyt taki. Rozumiecie, o co chodzi? I teraz w tej kaburze, w tej kaburze tego nie ma. Tak naprawdę tu jest śrubka, ale trzeba było pewnie, tu nawet nie, nie ma możliwości. To jest kabura po prostu na jeden pistolet i tyle. I z tym już nic jakby nie zrobicie, jest tylko jedno przeznaczenie. A tutaj możecie sobie je wymieniać dowolnie, więc jeśli naprawdę sobie kupujecie taką kaburę, to szukajcie z tą dziurką, wtedy możecie sobie ją po prostu dowolnie zmieniać, czy chcecie na pas, czy chcecie na udo, czy chcecie na kamzę, na paski mole. I taka, takie kabury są dużo bardziej uniwersalne. To jest trzecia kabura. W tej kaburze są jeszcze dodatkowe takie montaże, gdzie można dokupić na przykład na dodatkowy magazynek. Też takie uchwyty tego typu, więc na udzie można mieć pistolet i dodatkowy na przykład magazynek lub nie wiem, no cokolwiek, stazę, jakiś pokrowiec na, no naprawdę na wiele, wiele różnych, czy na bandaż elastyczny. Wygląda to tak. Montowane to jest tutaj na dwa paski. Ja odepnę. Pokażę Wam, jak to wygląda tu. Można to tak odpiąć i odpinacie duży i macie to jakby zdemontowane. Ta część sobie zostaje, nie przeszkadza. Macie awarię repliki, zdejmujecie całe, rzucacie gdzieś tam do namiotu i, i lecicie, a sam montaż zostaje, więc to jest taki plus tej kabur. Zobaczcie jeszcze raz ten montaż. Ważna, naprawdę najważniejsza sprawa w tych, w tych kaburach. Więc jakbyście kupowali tego typu kabury, pamiętajcie o tej, bo to ważne. Dlatego zaznaczam to już któryś raz, ale to naprawdę ważne. Kabura dość wygodna, trzeba ją sobie naprawdę dobrze wyregulować. Ona musi tutaj dobrze cię obciskać, bo jeśli będziecie mieli jakby całe obciążenie na pasku tutaj, to będzie wam po prostu was będzie tutaj ściągać. Więc po prostu naprawdę dobrze to sobie, dobrze sobie to spiąć i mocno ściągnąć, nie? Tu nie ma litości. To musi być naprawdę, ja to mam tutaj bardzo luźniutko. Nie wiem, pewnie się, ale to trzeba naprawdę tutaj porządnie e, dopiąć. Tu nie ma mm, że tak powiem, żartów, bo po paru kilometrach czy paru skokach to po prostu wszystko będzie was, wam wisiało tu na pasku. Widzicie, tu mam trochę źle, to powinno być, mus-, o, musiałem się po prostu przesunąć. Miałem to wyregulowane. I tu musi być mocno, mocno opięte, dobrze dociągnięte. Tu nie ma naprawdę, zlituj się. O, bo po prostu cała, cały ciężar repliki, jeśli coś będziecie mieli tu zamontowane, będzie wam wisieć tu na pasku i będzie po prostu was, e, nie, będzie was denerwować. No, mówię z doświadczenia, wiemy jak to wygląda, więc dobrze ścisnąć i wtedy będzie ok. I ostatnia kabura. Kabura uniwersalna, e, kupiona na aukcji, używana. Najmniej ją testowałem, kupiłem ją po prostu z ciekawości, e, czy ona by mi się sprawdziła. I wiecie co? Po pierwszych testach całkiem, całkiem. Nie mam... No oprócz tego, że ten, ten tutaj każda replika tu pasuje. Oprócz tego, że tu jest ten, no to się tak słabo zapina. No ale jest raz, dwa to odpinać, gorzej jest z zapięciem. Więc no a wiadomo, że jak się wyciąga, to się człowiek śpieszy, więc szybko wyciąga. A jak się już chowa, to już wiadomo, jest po akcji, e, więc się ma jakby więcej czasu na to. Ale każda replika wchodzi. Za chwilę założę to na udo i pokażę Wam, hmm, jak to wygląda na nodze. Ostatnia kabura, tak jak mówiłem, uniwersalna. No ona nie jest taka, ale da, da się do niej przyzwyczaić. Tak jak mówiłem, to zapięcie jest takie, no ale da się jedną ręką to zapiąć, więc czy wypadnie? No nie ma szans. Więc plus. Tak, cymoglok. Tu mamy kolcika, tak samo. No, też fajnie siedzi. No to nie ma szans, żeby to wypadło. I wiecie co? Ten pasek, te paski udowe, mam wrażenie, że trochę lepiej mi się tutaj układają. One są bardziej elastyczne, węższe są. Dwa, może, hmm, może za krótko je testowałem, musiałbym to naprawdę wziąć na jakąś dłuższą grę i z tym pochodzić. W tej kaburze też jest miejsce oczywiście na dodatkowy pewnie magazynek. Fajnie siedzi. Nie, taka naprawdę jeszcze musiałbym tu wyregulować sobie, bo już czuję, że on tutaj mi po prostu ciągnie mnie cały pasek, co mnie właśnie w tych udowych replikach momentami denerwuje. Dlatego tutaj musi być mocno zapięte. I o tym pamiętajcie, bo ona po prostu potem będzie wam tu ciągnąć całość w dół i będziecie się wkurzać, bo... A jeszcze jak ja mam dodatkowy pas nośny tutaj z dodatkowymi rzeczami, więc ta udowa mi pasuje, bo tutaj mam cargo. I muszę jakby za cargo sięgnąć, więc, więc to dla mnie jakby ta udowa ładownica jest dla mnie istotna.
To taki trochę prześmiewczy, ale taki test kabur. Tamta była na pasie, ta jest na udzie. Nie wziąłem, trochę nie pomyślałem o tym, żeby wziąć jeszcze kamzę, założyć i gdzieś ten pistolet zamontować, czy pas i tamtą kaburę. Chodziło tylko o pokazanie, że ta kabura, taka udowa, ta uniwersalna, ona nie jest, trochę tutaj obniżę, ona nie jest taka zła, że wbrew pozorom całkiem fajnie. Tak jak mówiłem, ja ją najmniej testowałem, a wydaje mi się być taka, wiecie, nie? Całkiem spoko. Tylko to zapięcie, ale tam nie trzeba niczego zapinać, ale tutaj trzeba się upewnić jednak, żeby klamka nie wam nie, nie wypadła. Podsumowując ten odcinek i te kabury. Każda z tych kabur jest jakby troszeczkę inna. Tak jak mówiłem, zwracajcie uwagę na tą dziurkę, bo ta dziurka wam ta dziurka w tych kaburach wiele zmienia. Po prostu możecie je sobie zdemontować, zamontować po prostu inny montaż. To jest jedna rzecz. Yy, druga rzecz, tak jak mówiłem, ta kabura nie ma tego, ale za to ma montaż, tak jak mówiłem, na mole, czyli można ją sobie... Pamiętajcie, kabury są prawe i lewe, to też jest ważne, szczególnie przy tych udowych. To jest kabura prawa, są też lewe, jeśli ktoś jest leworęczny, więc na to trzeba zwrócić uwagę, bo też się trafiłem, że jest na lewą. Ja nie jestem praworęczny, więc no wiecie. Tej kabury nic nie brakuje, tylko pamiętajcie, ona jest, ona jest tylko i wyłącznie na montaż na, na mole. Koniec. Nie ma tutaj możliwości, żeby coś z tym, z tym zmienić. E, kolejna kabura. To też jest kabura prawa. Znaczy prawa. Ona może być lewa, pod warunkiem, że macie ka- samą kaburę stricte e, na lewą nogę. To też ważne. E, I ma tą dziurkę, czyli tak jak pokazywałem, możecie zmienić sobie na inny pistolet. Tak? Czyli tu jest Cymoglok, chcecie za chwilę Colta, czy tam inny jakiś, co wam się tam podoba, zmieniacie. I, i to jest też e, ważne, kupując pistolet, żeby znaleźć sobie od razu kaburę. No bo weźmiecie, kupicie sobie jakiś tam pistolet i co z tego, jak nie będziecie mieli go gdzie włożyć? Co, w kieszeni będziecie go nosić? No bez sensu. Więc warto przy zakupie pistoletu sprawdzić, czy jest dostępna kabura. To też jest jakby, no ważna rzecz. No bo kup, mówię, tak jak mówiłem, no pistolet kupicie, a kabury nie będzie i co? Tak średniawo. Chociaż jest jeszcze takie ciekawe rozwiązanie, że można Ja próbowałem to testować, e, czyli no nie wziąłem, teraz mi to przyszło w ogóle do głowy, że próbowałem pistolet wkładać w kaburę od, od magazynka. Są takie wąskie magazynki, nie na duży magazynek od A R na przykład, tylko ten wąski do tego. Jak włożycie go tam, on mocno trzyma i tam są te gumki, można sobie zahaczyć, ale wiecie, z wyciąganiem jest tam gumka, coś tam. To jest też jakiś jeszcze kolejne rozwiązanie, no ale nie będę już tam dłużej się na ten temat rozwiązywał, rozwodził. E, więc kabura udowa plastikowa i ostatnia kabura e, uniwersalna i, i trudno tu którąś polecić. Tak naprawdę wszystkie są dobre. Trzeba po prostu się zastanowić, gdzie chcecie ją nosić. To chyba tyle, bo już się rozgaduję. E, w każdym razie każda z tych kabur ma swoje plusy i minusy. Ta jest te kabury y, są najszybsze, wydaje mi się, tak? Bo ta kabura jednak trzeba tutaj odpiąć, wyciągnąć i strzelić, a potem trzeba to zapiąć, ale to też nie trwa jakoś zapinanie, to wiecie, to, więc y, tak jak widzieliście, to jest naprawdę e, no, fajne. No dobra, na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Jeśli odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, e, zostawcie suba. No, pamiętajcie, że dla mnie to jest taka motywacja. Jeśli wy komentujecie, e, jeśli piszecie, zostawicie łapkę pod, e, w komentarzach. Dla mnie to jest takie motywujące, żeby kręcić kolejne odcinki dla Was, żeby coś kombinować. E, mam kolejne pomysły, jest tych pomysłów naprawdę sporo. I kolejny odcinek będzie naprawdę fajny, będzie bardzo krótki, e, ale pamiętajcie o dzwoneczku, żeby go nie przegapić. On będzie, myślę, za tydzień albo za dwa. Teraz nie, nie będę kłamał, bo nie wiem, jak mi się to uda zrobić z Łukaszem. O tym wszystkim opowiem w kolejnym odcinku. Więc nie przegapcie kolejnego odcinka, w którym będą nagrody. Zdradzę to już dziś. Także, także śledźcie kanał. I to na tyle dzisiaj. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli chcecie mnie obserwować, jestem na Facebooku i Instagramie. Tam wrzucam też różne fotki z wydarzeń, bo nie jestem w stanie tego fil- filmować. Więc na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.